Widzowie, co to jest za obrazek? Czemu tutaj jest Pimpek płaczący bez nóg? Gdzie są jego nogi, widzowie? Chwileczkę. One są na widelcu! W tym momencie ktoś go konsumuje, a zjada go, widzowie, Smurf Cat. Nie wierzę, widzowie. Smurf Cat zjada Pimpka? Dlaczego, widzowie? Jestem naprawdę bardzo przestraszony. Musimy uratować Pimpka! Szybko! Tutaj jest jakieś wejście i tam na końcu jest oczywiście Pimpek, który właśnie jest jedzony przez Smurf Cata. Pomóżmy mu. Czemu tutaj są główki Pimpka wszędzie postawiane? Pimpek, idę po ciebie, słyszysz nas? Chyba nas nie słyszy, widzowie. Tutaj jest przejście dalej, ale tutaj też są jakieś drzwi, widzowie. I chwileczkę, czemu tutaj jest tak bardzo dużo kolców? Tutaj też, chwileczkę, czy mamy iść do tych drzwi? Ej, chwilę! Czekajcie, spróbujmy to, widzowie, przeskoczyć. Muszę być bardzo ostrożny, bo tutaj jest bardzo dużo kolcy. Zobaczcie, jak bardzo mało brakuje, żeby one się na mnie nabiły, widzowie. Ja wtedy umrę. I czemu tutaj jestem ja nabity? Co ten Smurf Cat robi? Czy on chce mnie, widzowie, naprawdę zjeść? Nie, nie mogę na to pozwolić. Chwileczkę. To jest naprawdę straszne. Tutaj jest informacja, zjem was. O nie, widzowie, musimy szybko pomóc Pimpkowi, żeby nie został zjedzony. Chwileczkę, Pimpek, idę po ciebie. A tutaj naprawdę ten Smurf Cat jest dziwny, to jest taka istota z lasu. Chwileczkę, tutaj jest przejście dalej. Uwaga, jest obrazek Smurf Cata. No, za serduszkach, widzowie. Dlaczego on ma takie serduszka? Przecież on zjada Pimpka, on powinien być jakiś zły. Naprawdę, chwileczkę. Tu jest prezent. Chwileczkę, czy to nie jest jakaś podpucha? Smurf Cat zjada mojego przyjaciela, a teraz daje mi prezencik. Chwileczkę, widzowie, spróbujmy sobie odpakować ten prezencik. Ciekawe, co się znajduje w środku. Uwaga, zbierzmy go, o tak. Dostałem, widzowie, grzybka! Czy wy to widzicie? A! Czemu, widzowie, dostałem w prezencie od Smurf Cata grzybka? Ja nie chcę go zjadać. Absolutnie, widzowie. Nie, nie chcę go. Naprawdę, trzeba go, widzowie, wyrzucić, tego grzyba. Zostawmy go tutaj. Dziękuję ci, Smurfcacie, za prezent, ale my nie przyjmujemy takich prezentów. Chcę odzyskać mojego przyjaciela. Chwileczkę. Tu jest historia, jak Pimpek się znalazł chyba tutaj, jak go porwał Smurf Cat. O nie, Pimpek zgubił się w lesie. O nie, widzowie, czyli Pimpek poszedł do lasu i się zgubił. I w taki sposób Smurf Cat go złapał, chyba tak mi się wydaje. Co się tutaj dzieje? On próbuje chyba złapać zasięg w telefonie, żeby zadzwonić na przykład do mnie albo po pomoc. I chwileczkę, on coś napisał. Pomocy, SOS, utknąłem. On to, widzowie, napisał na ziemi. Czemu? Czemu nikt nie pomógł Pimpkowi? No w sumie nie miał zasięgu, widzowie. Smutny Pimpek. Ciekawe, co się stało dalej. Uwaga. Nagle znalazł niebieskiego grzyba na talerzu. Chwileczkę, Pimpek! O nie! Znalazł tego grzyba, którego widzieliśmy przed chwilą. To jest grzyb Smurf Cata. Pimpek, muszę cię uratować. Czemu on to, widzowie, zrobił? Naprawdę spotkał takiego grzyba na stole. Ciekawe, co z nim zrobił, widzowie. Zobaczmy dalej. Zniszczył grzyba, bo był dziwny? Nie, nie gadajcie, widzowie, że Pimpek wykopał tego grzyba. Oh no! On miał taką długą rękę i go chciał wykopać za wszelką cenę. O nie, widzowie, coś czuję, że to się może źle skończyć, wykopanie tego właśnie grzybka. Przecież ten grzybek należy do Smurf Cata. Czy właśnie dlatego Smurf Cat chce go zjeść? O nie, widzowie, czy on się na nas uparł dlatego? Chwilę, zobaczmy, co się stało.
Smurf Cat zauważył kogoś przy jego stole. Patrzcie, widzowie. Pimpek stoi sobie przy stole ze zniszczonym oczywiście grzybem. Już nie ma tego grzyba, a za nim stoi Smurf Cat. Czy wy to widzicie? Tak wygląda Smurf Cat. To jest atrapa, widzowie. Ale Smurf Cat chciał pokazać, jak to było. To on to wszystko zrobił, widzowie. Smurfcacie, przepraszam cię za Pimpka, naprawdę. Chwileczkę. Pimpek się przestraszył. Ja też bym się przestraszył. A! Czy wy to widzicie, widzowie? Oh my god, Smurf Cat tak się na niego patrzy. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest naprawdę ten kotek, który jest zagubiony w lesie. Co teraz on zrobi? Tylko żeby go nie zjadł, widzowie. Niech Pimpek żyje, naprawdę. Napiszcie komentarz, co wy o tym myślicie. Uwaga. Co on zrobił? A, Smurf Cat zauważył, że ktoś zepsuł jego kolację. I taka płacząca buźka. O nie, widzowie, Smurf Cat teraz się wkurzy. Nie byłby chyba na niego taki zły, gdyby nie zauważył, że zniszczył jego grzybek, czyli tak jak tak naprawdę jego kolację. A Pimpek tak się patrzył. What? Naprawdę, Pimpek, musiałeś to niszczyć? Ciekawe, co się stało dalej. Uwaga, Pimpek, błagam, nie. Smurf Cat się wkurzył i chce zjeść Pimpka, bo zniszczył mu kolację. No nie, widzowie, czyli tak naprawdę o to w tym chodzi. Oh my god, Smurf Cat się wkurzył na Pimpka, bo zniszczył mu kolację. Nie wierzę, naprawdę ten niebieski grzybek? Pimpek mógł już zostawić w spokoju to wszystko. Po co on poszedł w ogóle do lasu? Chwilę, zobaczmy, co się dzieje dalej. Uwaga, tutaj jest kolejna historyjka. Ej, chwilę, czy to nie jestem ja? Ej, widzowie, żarty się kończą, dlaczego tutaj jestem ja? Luczek idzie pomóc swojemu koledze, okej, idę sobie. Faktycznie, to jestem ja. Ej, to jest te zdjęcie z początku! To jest zdjęcie z początku Pimpka, pamiętacie, co był nabity na widelec? Ale chwilę, ja sobie idę i co dalej się dzieje? Chwilę. Smurf Cat obserwuje go z daleka, z takimi oczami zmrużonymi, czy wy to widzicie? O nie! Chwilę, czy w tym momencie Smurf Cat gdzieś mnie obserwuje? Oby tylko nie, chwilę. Zobacz, nie, czekaj. To jest prawda? Ej, ja go nigdzie nie... Nie, widzowie. Ja się zaczynam bać naprawdę tego Smurfcata, oby tylko nie zjadł Pimpka ani mnie. Chwilę, nie, nie, nie. To nie może tak się skończyć. Co się stało dalej? Czy teraz to idzie na bieżąco, widzowie? Chwilę, chwilę. Luczek spotyka Smurfcata w grzybach. Nie, to jest historyjka, czy on tam stoi naprawdę, widzowie? Nie no, chyba historyjka, czekaj. Ja nie widziałem nigdzie grzybów, tylko jednego widziałem. Czekaj. I co się stało dalej? Zobaczcie, ja normalnie go zauważyłem w grzybach. Nie, nie, halo, nie, to jest, widzowie, atrapa, dobra, to jest atrapa. Co się stało dalej? Chwileczkę. Smurf Cat zjada dwa pieski! O nie! Czy wy to widzowie widzicie? Tu leżę ja z moim przyjacielem! O nie, dlaczego? Smurfcacie, przepraszamy cię, nie chcieliśmy ci zniszczyć grzybków. My lubimy twoje grzybki, naprawdę. Czemu on trzyma nóż, widzowie? To jest atrapa? Mam nadzieję, że tak. Tak, to jest atrapa, widzowie. Tutaj w tych historyjkach wszystko jest atrapą. Dobra, w takim bądź razie przejdźmy dalej. Wejdźmy sobie do tych drzwi i zobaczmy, co jest dalej. Ile tu jest grzybów, widzowie. I tam jest chyba wyjście.
Miau, miau, miau.
Ej, chwileczkę, czy ja słyszałem jakiegoś... Kotek, tu jest kotek, widzowie.
Miau.
Ej, uwięziony kotek, co tutaj robisz wśród tych dziwnych niebieskich grzybów? Pomocy, jestem uwięziony. Ej, co tutaj robi?
Miau.
Co tu robi kotek? Ja chcę mu pomóc, widzowie. Co tutaj jest w tej skrzynce? Kilof! Tak jest, dobra, weźmy ten kilof i uwolnijmy tego kotka. Niech on też nie zostanie zjedzony, widzowie. Dlaczego niby Smurf Cat uwięził tego kota? Na pewno to był on. O, biedny kotku.
Miau, miau.
Tak, tak, on się cieszy, widzowie. Dobra, chodźmy w takim razie do tamtych drzwi, bo tam oczywiście jest przejście dalej, tylko uważajmy oczywiście na te grzyby. Kotku, gdzie jesteś?
Miau, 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 miau.
Ej, co się dzieje, widzowie? Ej, czemu tam jest w tle Smurf Cat? Czy to jest on, widzowie? To było w tej historyjce przed chwilą.
Miau, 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 miau.
Nie, nie ruszaj się. Smurfkacie, nie goń. Co? Czemu on do mnie podchodzi, widzowie? Nie, szybko uciekamy.
Miau, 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 miau.
Uwaga, on stawia, widzowie, drzewa. Czy on teraz chce, żeby oczywiście mnie pochłonął las? Czy on robi, widzowie, to wiesz?
Miau, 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 miau.
Ej, co on robi? Jednym kliknięciem, co to, widzowie, jest? Ej, on do mnie się zbliża! Szybko uciekamy, widzowie! Nie, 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 nie! Okej, zamuruję to, zamuruję to, zamuruję to wszystko. Okej, widzowie, uwaga. Czy ty... Ej, zniknął. Widzicie to, widzowie? Zniknął ten Smurf Cat. Oh my god! On naprawdę porwał Pimpka i chce teraz porwać mnie? Ale jaja, widzowie, szybko idziemy do przodu. O, jest przejście dalej, ale... O nie. Żeby przejść dalej, potrzebujemy 10 grzybów, które dadzą nam klucz do tej kłódki i trzeba je chyba wrzucić tutaj. To zbierzmy w takim razie te grzybki oczywiście. Wow, tutaj jest pierwszy, ale ekstra, widzowie. Dobra, zbierzmy tego grzybka. I świetnie, ostatni grzyb. Ej! Czemu ten grzyb mnie goni, widzowie? Co się dzieje w tym lesie? Zebrałem 9 grzybków. Chwileczkę, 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 zbiorę tego. Okej, mam 10 grzybów. Szybko uciekamy. Co jest grane? Czemu ten grzybek ożył i on mnie bije na daleko? Ej, widzowie, te grzyby są nawiedzone, ja muszę na nie uważać, bo one chyba coś robią w takim razie. On tam sobie uciekł, o nie. Dobra, szybko, wrzućmy 10 grzybków, widzowie, do środka. Tak więc uwaga, widzowie, rzucamy sobie pierwszego grzybka tam do środka, on sobie poszedł i teraz kolejne 9, uwaga, żeby było 10 oczywiście i dostaniemy teraz, uwaga, oj, czekajcie, kluczyk, szybko Ej, dostałem kluczyk, widzowie! Dobra, super, w takim razie możemy sobie otworzyć te zamknięte drzwi. Pimpek, idziemy po ciebie. Dobra, i uwaga, teraz mamy jakieś przejście takie dziwne między drzewami. Zamknę może drzwi z tyłu, żeby oczywiście nikt mnie nie gonił, ten Smurf Cat tam. To było strasznie dziwne. Dobra, a teraz musimy dostać się na górę. To będzie bardzo proste. Tutaj chyba trzeba się podsadzać z tego, co mi się wydaje. Ja tutaj jestem dobrym parkurowcem. Proszę bardzo, widzowie, idziemy po Pimpka. Pimpek, nie bój się. Dobra, uwaga, jesteśmy sobie dalej. Idziemy szybko po Pimpka i teraz mamy... Co to jest za pomieszczenie? I mamy na dole lawę, ale musimy przedostać się do jednych albo drugich drzwi, widzowie. I... Ej, Nie wierzę. Ej, ja tam widziałem w tyle Smurfcata. Nie no nie, widzowie, to się robi naprawdę powalone. Ten Smurf Cat naprawdę tutaj krąży. Ej, nie wiem, czy ja mam tam iść. Ej, nie, dobra, to już się robi chore, widzowie, naprawdę. Dobra, napiszcie, co wy o tym myślicie. Dobra, chyba trzeba skakać po grzybach, tak mi się wydaje. Uwaga, uwaga, miejcie oczy dookoła głowy, żeby oczywiście mówić, jak będziecie widzieć tego Smurfcata. I uwaga, przejdźmy dalej, kolejny grzybek, okej. Pójdźmy sobie może do tych drzwi najpierw, okej, więc uwaga, raz, świetnie to działa. I teraz do kolejnego grzybka, okej. I do tutaj, do tych drzwi w sensie, wow, okej, jesteśmy. I teraz, jak? On tam nie ma, widzowie, nie ma tego Smurfcata, okej. <gasps> Tu jest kościotrup, zjem was! O nie, dobra, nie, to były złe drzwi, trzeba iść do tamtych tam na górze, okej. Spróbujmy sobie wskoczyć w takim bądź razie i musimy się teraz wybić bardzo wysoko i oczywiście przejść sobie tymi grzybkami. Jakie te grzybki są dziwne, można na nich skakać. Co to jest, widzowie? Pierwszy raz takie widzę rzeczy w Minecrafcie, okej. Uwaga, dobra, da się, jesteśmy już blisko tych drzwi. Pyk, okej, patrzcie, jak ja, widzowie, w ogóle wysoko skaczę. Dobra, uwaga, przejdźmy. Świetnie. I tutaj są drzwi. Szybko, szybko do drzwi. Wow, dobra, jesteśmy. Przeszliśmy sobie po tych grzybkach skaczących, a teraz musimy przejść dalej. <gasps> Grzyby, nie czekaj. Ej, tu są grzyby, widzowie, dobra, przejdę koło nich po cichu, dobra. Chyba one się nie żyjące są, nie wiem, dobra. Przejdźmy tutaj dalej, widzowie, i tutaj mamy kolejne. Ej, to są smerfkaty! Ej, co to jest za pomieszczenie? Halo, halo? Nie, ja nie chcę tam iść, naprawdę nie chcę tam iść, widzowie. Chwilę, tam jest przejście dalej i tam jest diamentowa kłódka. Znajdź klucz u Smurfcata. Ojo, widzowie, chwileczkę. Czy ja teraz... Ej, to są atrapy chyba. Nie, chwilę. Czekajcie. <gasps> Czemu tutaj każdy smurf cat stoi i widzicie to, widzowie? On trzyma jakiś blok. Czy ja teraz muszę znaleźć Smurfcata, który trzyma klucz, żeby przedostać się dalej? Dobra, dobra, dobra. W takim razie szukamy oczywiście Smurfcata z kluczem. Tutaj co to jest? To jest chyba kwiatek. To nie, to nie to. Oj, a te Smurfcaty są dziwne, widzowie. Co wy o tym myślicie? Powiedzcie mi. Tutaj kompas, jabłko złote, to nie jest to. Czekajcie, gdzie jest ten klucz, widzowie? Ej, widzę! Mam go! Patrzcie, widzicie to, widzowie? Ten manekin trzyma klucz! Czy to jest klucz, widzowie, do tych drzwi? Chwileczkę. Ej. Czy on się na mnie patrzy, czy mi się tylko zdaje? Chwilę. Ej! On się rusza! Co jest grane? O nie, widzowie, czekaj, co ja mam zrobić? Chwileczkę. Czy to jest smurf cat? To jest manekin czy smurf cat? Nie no, on się nie rusza jakby, tylko głową. Może to jest ten właściwy, dobra. Mogę kluczyk? Kluczyk do tych drzwi bym poprosił, Jest! Dał nam klucz! Let's go! W takim razie, widzowie, otwórzmy sobie te drzwi! Świetnie, widzowie, otworzyliśmy te drzwi. Dziękuję, manekinku. Ej, chwileczkę. On się teraz nie rusza, widzowie, ale dlaczego on zszedł na dół, widzowie? Przecież ja nie ruszałem. Nie no, jak...
Nie, no, to jest dziwne, widzowie, czemu on się ruszył? Czy to jest Smurf Cat? Nie, widzowie, chwilę. Dziękuję bardzo. Widzowie, czemu on się ruszył? Nie! Uciekaj, nie, widzowie, to jest chyba Smurf Cat! Szybko uciekaj!
Miau!
Nie, widzowie, to jest Smurf Cat, szybko, szybko uciekamy, wpadamy tutaj i uwaga, pum! O, gdzie ja jestem? O, gdzie ja jestem? Pimpek? Co ty tutaj robisz?
Luczek, jak ty się tu dostałeś? Nie wierzę w to!
Spokojnie, spadłem z góry, Pimpek, chcę cię uratować. Nie chcę, żebyśmy byli zjedzeni przed Smurfka. Ej, co na tym talerzu robią twoje nogi? To nie było kłamstwo, to co widziałem za zdjęciu. Nie, gdzie są twoje, znaczy ręce, przepraszam. O mój...
<laughs> Jak widzisz, nie mam rąk. Ten walony smurf cat zabrał mi je i niestety nie mogę przez to uciec. Ale wiem, jak to zrobić. Mam plan ucieczki, Luczek.
Ale jaki plan ucieczki? Pimpek, co ty żeś narobił? Czemu ty zniszczyłeś jego grzyba w lesie? I po co w ogóle wybrałeś się do tego lasu? Jaki plan ucieczki? Szybko, bo on zaraz tutaj może przyjść.
Nieważne, weź ten kilof, ja niestety nie mam rąk, więc nie wykopię tych krat, ale ty na luzie to zrobisz i przynieś mi moje ręce z powrotem.
Dobra, widzowie, musimy w tym momencie odzyskać ręce Pimpka, zanim ten smurf cat przyjdzie i oczywiście wydostańmy się z tej celi przecież.
Miau, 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 miau.
O ja widzowie, tu jest smurf cat, nic nie kopałem. Smurfkacie, zostaw, wypuść nas, oddaj ręce mojemu przyjacielowi, bo zabrałeś je i chcesz je zjeść.
Miau, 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 miau. Miau, miau, miau.
Co jest grane, widzowie? On poszedł. Pimpek, poszedł sobie ten smurf cat, tak było tak blisko.
Jak dobrze, że już poszedł, szybko wykop to!
Dobra, dobra, szybko, szybko wykopujemy, widzowie, te kraty i Pimpek, czekaj chwilę. Wyciągniemy, widzowie, nogi Pimpka z talerza, czy wy to widzicie? Znaczy ręce, co ja mówię? On chciał zjeść twoje części ciała, Pimpek, współczuję ci. Dobra, zabieramy je, widzowie. I Pimpek, załóż sobie te dwie ręce, ja już nie chcę ich trzymać. Szybko, trzymaj je, czekaj, hop, dobra, załóż sobie je, szybko te ręce.
Pewnie, Luczek, już zakładam! Huś! Wow, ale mam dobre ręce, dzięki, Luczek! A teraz mnie wypuść jak najszybciej!
Dobra, szybko, szybko. Dobra, szybko, póki nie ma tego Smurfcata, uciekamy. O nie, tutaj jest wyjście, exit, ale tutaj są różne zwierzątka, które zjada Smurf Cat. O nie, widzowie, nie chcemy więcej spotkać Smurfcata, uciekamy!